Drake zrobił niedawno koszulki dla Chelsea i ty o tym nie wiedziałeś. I właściwie prawie nikt o tym nie wiedział i większość osób nie wie do dziś. O co chodzi z tajemniczym dropem od Chelsea i firmy Drake'a O V O? Zapraszam do zaobserwowania mojego konta, gdzie gadam o rapie i piłce nożnej. W ubiegły weekend w Londynie odbył się festiwal Wireless, jeden z najważniejszych festiwali w Europie. W tym roku headlinerem każdego z trzech dni imprezy był Drake. Raper znany z miłości do Londynu i londyńskiej kultury. To on został producentem słynnego serialu Top Boy o londyńskich gangsterach. I to on propsuje londyńskich raperów, mówiąc, że są oni lepsi niż ci w Ameryce czy w Kanadzie. No ale dobra, o co chodzi z tą Chelsea? Z okazji występu Drake'a na londyńskim festiwalu, jego firma O V O zrobiła collab z najlepszym klubem z Londynu. Ubrania można było wyłapać tylko przez jeden dzień w stacjonarnym sklepie. Zarówno Chelsea, jak i Drake specjalnie nie reklamowali całej akcji. Chcieli, żeby była ona ekskluzywna, tylko dla tych, którzy mocno siedzą w światku Chelsea i w świecie streetwearu. Informacje o kolekcji można było dostać jedynie mailem. Jeśli chodzi o ubrania, to były one mocno przekminione, ze szczegółami nawiązującymi do Drake'a i do Chelsea. Jak wam się podoba ta kolekcja? Dawajcie znać w komentarzach.